Pod koniec czerwca w Czarnym odbyło się seminarium poświęcone tematyce kulinarnej. O idei opracowania szlaków kulinarnych Pomorza opowiedział zebranym Marek Romaniec z Naszyjnika Północy.
Bardzo dobrze, że w tym czasie, że właśnie teraz może między innymi dzięki lokalnym grupom działania uaktywniły się koła gospodyń wiejskich. Jest to miejsce, gdzie rzeczywiście można kultywować tradycje kulinarne, ale na ile przepisy prawa polskiego, przepisy Unii, ale także wytyczne sanepidów, Urzędu Skarbowego wam blokuje to, żeby można było pokazać, co dla was jest najważniejsze. To, co chcecie przekazać innym. Zauważcie, jak często na festynach, które są miejscem, gdzie rzeczywiście możemy się pochwalić. Pochwalić się tym, co robimy na co dzień. To ja to zawsze tłumaczę, bo nie odnosząc się tylko do potraw tradycyjnych czy regionalnych, ale także do tego dziedzictwa, o którym mówiliśmy u nas na Naszyjniku Północy w marce lokalnej. Wy jesteście ludźmi z pasją od kulinariów. Są ludzie z pasją od tworzenia rzeczy, które tworzyli często do szuflady. Jakieś wyszywanki, jakieś wyroby z siana, jakieś wyroby inne, które de facto z perspektywy kilku lat mogą pozwolić na to, że można na tym zarabiać, że po pierwsze może być dodatkowy dochód dla mieszkańców, także i z tych potraw, które są robione. Tylko na ile to jest zgodne z prawem, na ile to robimy jeszcze, nazwę to po partyzancku. I tutaj trzeba zacząć dyskusję społeczną w Polsce, jak to zmienić. Jak zmienić to wszystko, żeby nam tutaj ludziom na polskiej wsi, na wsi pomorskiej albo w małych miasteczkach było łatwiej. Chwalimy się teraz, że mamy bardzo wiele ciekawych inicjatyw i bardzo dobrze, ale jeszcze raz mówię, że warto myśleć o mieszkańcach danego terenu, że robimy to najpierw dla nich, bo rzeczywiście, gdy mówimy o szlaku kulinarnym, to jest dla turystów, ale często jest tak, że czy rozumiemy słowo turysta? Turysta to jest osoba, która przenocuje, a często na naszych piknikach, imprezach przyjeżdżają ludzie i wyjeżdżają, czyli to są odwiedzający. Często są to osoby blisko nas mieszkające, 20, 30, 50 kilometrów. Ale gdy mówimy o pewnych tradycjach, gdzie one muszą być kultywowane w ramach tego projektu szlaku kulinarnego, to bardzo dużą szansą Jest to właśnie dla gospodarstw agroturystycznych i dla restauratorów. Przykład pokażę tutaj z naszego terenu. Mamy właśnie na sali, już pani dzisiaj mówiła, państwo Berent. Firma rodzinna od lat 40. Ale proszę państwa, oni wytwarzają takie rzeczy w cukierni, którego by się nie powstydził żadna duża firma. Oni wytwarzają ptasie mleczko z Doliny. Kiedyś to było ptasie mleczko Słodkiego Józia od imienia pana Józefa. Ale proszę państwa, to jest wizytówka Debrzna na cały kraj. My jak jeździmy na różne targi, jeździmy w różne delegacje, to zawsze zawozimy ptasie mleczko. Ale to jest ptasie mleczko, które jest robione na tradycyjnych recepturach, bez chemii. Ptasie mleczko z wedla wsadzimy do lodówki i może pół roku sobie tam czekać, jak mamy ochotę zjeść. Ptasie mleczko słodkiego Józia trzeba zjeść w ciągu 2-3 tygodni i nie można wsadzić do lodówki, bo nie ma tej chemii, która je tam utrwali. Dlatego takie rzeczy trzeba promować. Ja na przykład, jak jeżdżę po Polsce, zawsze produktem, który spożywam w różnych restauracjach, jest żurek. I już wiem, <laughs> gdzie jaki żurek jest. Jak jeżdżę po różnych polach Polski, to wiem, gdzie mam się zatrzymać. Ale to jest też ważne, że osoby, które przyjeżdżają tutaj na nasz obszar Pomorza, widziały, że gdzie mogą dobrze i smacznie zjeść. Nie zawsze to musi być tanie, bo tanie to nie zawsze jest dobre. Za dobro trzeba czasami zapłacić. Ale pamiętajcie o tym, że gdy mamy doznać pewnego wrażenia, spełnienia pewnego marzenia dla serca i dla żołądka, to właśnie patrzymy na to, żeby to było smaczne, żeby było innowacyjne i często, tak jak do firmy Kampol, która jest koło Czuchowa i na pewno część z Was przyjeżdżała, ludzie zjeżdżają po 100-150 kilometrów, żeby tam dobrze zjeść. Gdy mamy mówić o potrawach i mamy je tworzyć, to bazujmy na tym, co mamy lokalnie, czyli bazujmy na ziołach, bazujmy na wyrobach, które są tu lokalnie wytwarzane. Bo nie sztuka kupić coś zamrożonego, wrzucić na patelnię i robimy wspaniałą potrawę. Sztuka to jest bawić się w kuchni, bawić się tworzeniem potraw, czyli doświadczać pewnych nowych zmysłów, pewnych nowych smaków, ale to od nas zależy, czy to będziemy chcieli robić.
Chcielibyśmy przekazać certyfikaty Szlaku kulinarnego Pomorza dla restauratorów i gospodarstw agroturystycznych, które zdeklarowały tworzyć właśnie ten szlak, który sobie zaplanowaliśmy i zamierzamy go utworzyć, a właściwie już go utworzyliśmy. I myślę, że Państwo zadbacie, zwracam się teraz do restauratorów i gospodarstw agroturystycznych, zadbacie o to, żeby ta kontynuacja trwała, aby te potrawy, które zdeklarowaliście mieć w swoim menu, trwały. Trwały, dopóki trwają restauracje.
Obecnym na spotkaniu restauratorom zaangażowanym w projekt szlaku kulinarnego wręczono certyfikaty. Następnie głos zabrał Benedykt Lipski, przewodniczący Rady Miejskiej w Czarnem.
Jestem pod wrażeniem, jestem pod głębokim wrażeniem. Czapki z głów. W imieniu samorządu czarneńskiego, Rady Miejskiej, w imieniu nieobecnego w tej chwili burmistrza gminy pana Jana Ziniuka, kieruję do Państwa wyrazy najserdeczniejszych podziękowań za to, że zechcieliście tutaj do nas przyjechać, do naszego małego miasteczka. Jak mówię, że jestem pod wrażeniem, to mam na uwadze tą przepiękną, wielobarwną prezentację naszego praktycznie całego pomorskiego województwa i jeszcze skrawków ościennych województw. To, co uczyniliście w tak krótkim czasie, przybliżając nam wielokulturowość kulinarną naszego Pomorza, to było, ja pozwolę sobie powiedzieć, że może to była dominanta, ale ta prezentacja dotyczyła położenia, środowiska geograficznego, historii, tradycji, przeszłości tych mikroregionów naszej ojczyzny, może małej, mniejszej jak nasza ojczyzna, której na imię Polska, ale pokazaliście nam i sobie, uświadomiliście nam, jak piękna jest nasza ziemia, jak piękne jest nasze Pomorze. Dziękuję Wam za tą wspaniałą prezentację. Dziękuję w imieniu samorządu za tą promocję, którą czynicie na co dzień swoim działaniem, swoją pracą. Dziękuję za ten krótki pobyt w Czarnem. Przypuszczam, nie sądzę, abym się mylił, że dla co najmniej kilku czy kilkunastu osób jest to pobyt, który ma miejsce po raz pierwszy. Zapraszamy w przyszłości. Dziękuję, życzę jeszcze miłego pobytu na sąsiednim terenie niebawem.
Seminarium towarzyszył także jarmark wielokulturowy, ulokowany na terenie zielonym przy Czernicy. Impreza była okazją dla lokalnych twórców do zaprezentowania swoich wyrobów. Jarmark wielokulturowy uświetniły występy zespołów ludowych.
Skąd ty wzięłaś te czary? Ja bez ciebie te dni przeżywałem koszmary. Chodziłaś po lasach, jakieś kwiaty zbierałaś. To nie żadną zieleń, lecz ty zaczarowałaś. Kwiatu paproci, nie szukaj wieczorami, jesteś dla mnie jedyna, tylko uwierz mi. Uroda twoja jest jak błękitna woda, czysta źródlana woda z zielonych gór. Ja ciebie znam i w dąbrowach zielonych, zagubionych ścieżkach, kiedy przychodzisz do mnie i nie trzeba mi mieć nawet wiatru nadziei, bo już dawno jesteś mego życia pragnienie. Kwiatu paproci, nie szukaj wieczorami, Jesteś dla mnie jedyna, tylko uwierz mi. Uroda twoja jest jak błękitna woda, czysta źródlana woda z zielonych gór. Kwiatów paproci nie szukaj wieczorami, jesteś dla mnie jedyna, tylko uwierz mi. Uroda twoja jest jak błękitna woda, czysta źródlana woda z zielonych gór.
Jestem sobie Londynianka, faj, duli, faj, duli, faj. Mam fartuszek po kolanka, faj, duli, faj, duli, faj. Mam fartuszek po kolanka, faj, duli, faj, duli, faj. A spódniczkę jeszcze wyżej, faj, duli, faj, duli, faj. Żeby chłopcom było bliżej, faj, duli, faj, duli, faj. Żeby chłopcom było bliżej, faj, duli, faj, duli, faj. Kiedy idę do kościoła, faj, duli, faj, duli, faj. Pełno chłopców za mną woła, faj, duli, faj, duli, faj. Pełno chłopców za mną woła, faj, duli, faj, duli, faj. Na jednego mrugnę oczkiem, faj, duli, faj, duli, faj. A drugiego trącę boczkiem, faj, duli, faj, duli, faj. A drugiego trącę boczkiem, faj, duli, faj, duli, faj. Trzecim pójdę w krakowiaka, faj, duli, faj, duli, faj. A Temu dam buziaka, faj duli, faj duli, faj. A czwartemu dam buziaka, faj duli, faj duli, faj. Piątym pójdę do kawiarni, faj duli, faj duli, faj. Szóstym pójdę do sypialni, faj duli, faj duli, faj. Szóstym pójdę do sypialni, faj duli, faj duli, faj. Siódmym pójdę rwać jabłuszka, faj duli, faj duli, faj. Ósmym pójdę spać do łóżka, faj duli, faj duli, faj. Szóstym pójdę spać do łóżka, faj duli, faj duli, faj. Ludzie mówią, że ja mała, faj duli, faj duli, faj. A ja chłopcom bym śpiewała, faj duli, faj duli, faj. A ja chłopcom bym śpiewała, faj duli, faj duli, faj. Jestem sobie Londynianka, faj duli, faj duli, faj. Mam fartuszek, nie mam wianka, faj duli, faj duli, faj. Mam fartuszek, nie mam wianka, faj duli, faj duli, faj.
Za rybatką gra zabawa, usia, usia, jest salceson browarkada. Tańczy wielki tańczy. Jest salceson są szoferki. To zabawa jakich mało, nic nikomu się nie, tylko trochę się lało przy tej polce. Tralala, a na harmonii gra, tralala, on przebiera gra, tralala. Baw się z nami póki czas, skoro kto do tańca się nie nada, tego będzie od razu wryło. Albo wpilił przez kopniaka, niech przez okno da drapaka. Felek cicho zaś za skrycie złapał Mańkę za i miłuje ją nad życie przy tej polce. Tralala, a na harmonii, tralala, on przebiera tralala, tralala. Baw się z nami póki czas, skoro dzisiaj został do nas czas.
Gdy tak wszystko się zabawia, jakiś nowy dmuch się zjawia. Wnet na sali pociemniało i jeden bęc drugiego wryło. To zabawa jakich mało, nic nikomu się nie stało, tylko trochę krwi się lało. Czy ty Polce? Tralala, a tak na harmonii gra, tralala, a przebiera sława zna, tralala. Baw się z nami póki czas, skoro dzisiaj nam prosto do nas czas. Tralala, na harmonii gra, tralala, on przebiera sława zna. Baw się z nami póki czas, skoro dzisiaj nam zabrawia, prosto do nas wiatr.
W zielonym ogrodzie konik wodę pije. W zielonym ogrodzie konik wodę pije. Mówiłam ci nieraz, mówiłam ci nieraz, że dla ciebie żyję. Mówiłam ci nieraz, mówiłam ci nieraz, że dla ciebie żyję. Mówiłam ci nieraz, nieraz przy miesiącku. Mówiłam ci nieraz, nieraz przy miesiącku. Z urody cię biorę, z urody cię biorę, ale nie z majątku. Z urody cię biorę, z urody cię biorę, ale nie z majątku. Bo uroda słynie, a majątek ginie. Bo uroda słynie, a majątek ginie. Uroda i honor, uroda i honor przy ładnej dziewczynie. Uroda i honor, uroda i honor przy ładnej dziewczynie.